Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie. Jak możecie już zauważyć, to nie jest clickbait. Mam Milesa Moralesa. Jak widzicie, jestem i mam go. I jak widzicie, tutaj już miotacze są, czyli spiderki. I zadania 11 tygodnia. I nagroda kanału, no to moje. No i czasem jeden wymiar to za mało. Wskakuj do Spider-Versium z Milesem Moralesem i Spider-Manem 2099. Jak wygląda sklep? Sklep wygląda dokładnie tak. Jest w takich sieciach i jest takie coś. Ja wydałem prawie na to całe moje fałdolce, ale jak widzicie, tak wygląda cały pakiecik. No i tutaj mamy różne takie rzeczy. Tu jest Miles. Użyj emotki graba jako alternatywnego sposobu wyposażania kilo wtłuczek Spider-Hama. Zestaw zawiera ekran wczytywania. No i tutaj jest peleryna. No i ta emotka. No i jak widzicie tutaj, sorry za psa mojego w tle, ale coś tam słyszał. No i tutaj jak widzicie, czekajcie. A ten kill. 11 tydzień. 4, 7, 10, 11. Skocz na o! Huśtaj się 10 razy bez lądu miotaczy. O, jak widzicie, tutaj dostajemy takie coś. 33. Dobra, tak więc lecimy do rundy i widzimy się zaraz. Kurczę, teraz samoloty jakieś latają, ale jak widzicie, już jesteśmy w rundzie. No i tutaj pierwszy raz jak grałem, to gracze byli bardzo zaskoczeni, że po 8 minutach gość już ma tego skina. O Jezu, prawa autorskie. Oj. Sami ci ludzie potrafią zrobić prawa autorskie, ale dobra. Widzimy się zaraz, jak już będziemy w rundzie. Jak coś, Spider-Gwen się respi o tutaj.
<clears throat> Jak widzicie, oj, co jest? No i taką emotkę dostaliście. O. To ja mam jeszcze taką. Taką. Z tej strony i z tej strony też to dostaliście. Także bardzo fajnie. <clears throat> Sorry, ale to jest. To jest. To tak odwala mojej konsoli. To się jej odwala. Ale dobra. Lądujemy tam, gdzie jeśli mam... O. Nie mam złota oczywiście, także będzie trzeba zabić kogoś, który ma spiderki. Spiderki są prawie takie same. Lecimy. Jestem ciekawy, czy one też są w trybie kreatywnym. Ale tego to ja jeszcze nie wiem. Może sprawdzę i wam na shortcie pokażę, czy są, czy nie. Jak widzicie, już się pojawiło i chodzi po dachu. Nie wiadomo czemu po dachu. A, bo ona jest w sumie Spidermanką. Dobra, już rozumiem. O Jezu. Kurde, typ kolejny kupił chyba już spiderki. Jestem Miles. U. Ten. O. Gin. Nie miał spiderek. Uj, Jezu. Ajajajajaj. I dostałem jakąś emotkę. Tak więc widzimy się zaraz. Dobra, jak widzicie, już lecimy. I teraz będziemy chcieli zrobić zadanko za muzykę. Tą o szybko. Teraz cyk, wyskakujemy. To trochę właśnie, jak ta miejscówka się nazywa? Bezładny. Jak? Czekajcie. Tanie. Bezładny brzeg. Coś takiego. Tak, bezładny brzeg. Nie wiem czemu, ale okej.
I lecimy. I tu gdzieś Gwen powinna się zaraz pojawić. No już typy latają. Dobra, trzeba tamtego zabić. Ten bierze spiderki szybko. Żeby nie zarąbał spiderek. Kurde. Wychodzę do trybu, jak to? Kreatywnego, bo nie chcę się już grać w to Battle Royale. Zobaczcie, co w ogóle się stało z lądowiskiem legend. Jakieś dziwne takie zdjęcie mają. Nie wiem czemu, ale okej. Gramy w tryb kreatywny, więc widzimy się zaraz. A tak wygląda zwiastun. Aj. Ale zaraz wam pokażę jak. Zobaczymy, czy są spiderki. Bo nie wiem. Przetestujemy to na mojej mapie, którą stworzyłem. Fredix Nieznane Wyobraźnię, czy coś takiego. No chyba Fredix Nieznane Wyobraźnię. Tam sobie zrobiłem taką mapę. I to jest taka mapa. Taka bardziej, znaczy taka do odpoczywania. Chciałem powiedzieć koncertowa, ale taka bardziej do odpoczywania. Więc widzimy się zaraz. Dobra, jak widzicie, już jesteśmy. Gdzie jest moja mapa? Czekaj. Gdzie ta moja mapa? A tu chyba. To jest moja mapa. Nieznana wyobraźnia. O, coś tam. O, taka. Jeszcze na razie nie znacie mojej mapy. Teraz ją dopiero zauważyliście. Tutaj są rozkładane różne rzeczy z expem. I tu jak widzicie, musicie się tu dostać, żeby zdobyć buciki. I takie różne rzeczy. Ale sprawdzamy. Kurczę.
Nie ma ich w trybie kreatywnym. Kurczę, szkoda. Ale za to jest to. Także to dodam do skrzyni na trybie kreatywnym. Nie ma. <clears throat> Ale za to możemy być. Co jest? Milesem Moralesem. Uhu. W tym odcinku nie przetestowałem spiderków dla was, ale testowałem spiderki już wcześniej. Co jest? No i jak widzicie. Tutaj, o Jezus. To jak wejdziecie, dostaniecie odznakę. I też tutaj będzie odznaka. Tutaj jest. O, taka jest odznaka. No i co? To tyle. A, no to spróbujmy jeszcze raz. No, spróbujemy z tym trybem Battle Royale. Albo ja se może stworzę tego. Nie wiem, wpiszę obojętnie jaki. Więc widzimy się. No i ja nie zdobyłem tego kilofa, także no nie mogłem go kupić, tego całego pakietu. Ale gdybym wcześniej wiedział, tak to bym kupił. Znaczy, Boże, kupił. Zrobił to. Także widzimy się zaraz. Teraz już założyłem maskę, bo w końcu jesteśmy Spider-Man, który nie pokazuje swojej tej. A ja widzicie, tam w ogóle w środku jest ten Galaxy.
Ale jaja. Ja czekam, aż tamto się przyłączy do wyspy. Albo jeszcze tamto. Jeszcze jest dużo rzeczy, które się nie przyłączyło do wyspy. Czyli na przykład to, tamto, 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 te wszystkie rzeczy, żeby to na evencie mogło się może połączyć i wtedy, Jezu, i wtedy, żeby taka największa mapa powstała. No, dobra. Dobra. Szybko. Lecimy na dół. Lądujemy koło Spider-Gwen. Gdzie ona jest? Teraz. Ona jest na tym dachu. Ja biorę, dobra, biorę pompę. Będę się bił o spiderki. Kurczę. Szybko, żeby ten karabin zdobyć. Żeby nikt tu nie przyszedł. Kosztują 600. Dobra, leży. Pyk. 57. Szybko na górę, na górę, na górę. Szybko, żeby mi nikt Spider-Gwen nie zabrał.
Czekam, aż tu ktoś przyjdzie i nagle pół laser. To laser na niego sprzedam. Znaczy no. Bo rozwalę to. Gwen. Właśnie tu. Szybko. Gwen, come on. Gwen. Zaraz będę patrzył. Dobra, nikt mi raczej jej nie powinien zabrać, ale troszkę się boję. Jak ty, Gwen, tam skoczyłaś? Ty. Wariatko. Gwen, tylko żeby módl się, żebym cię nie uderzył. O, kurczę. O. Kurczę! Ajajaj! Jeszcze raz. Widzimy się zaraz. I pamiętajcie, też nie musicie lecieć od razu na Gwen. One też wam mogą wylecieć ze skrzynki, także będziemy tropili w skrzynce. Dobra, już lecimy. Lecimy na wszelki wypadek tam, gdzie jest Gwen. Bo no chcę, żeby tam po prostu polecieć. Dobra. Lecimy. Żeby tylko tam dolecieć. Lecimy. A, sorry, że się nie odzywam, ale tak z przyzwyczajenia. I gdzie jest ta Gwen? Ta i nagle się pojawiła na tym dachu, no ja nie wytrzymam.
Pierdzielamy to szybko. Jak na złość. Nic nie ma. Sorry, że to rozwalam, ale po prostu jak próbuję, no, jak nagrywam i próbuję wtedy rozwalać, znaczy, no, otwierać, to teraz to się tak zawsze dzieje. Jak nagrywam, to nie tam bez zmian, żeby chyba ktoś jest. Boże, ktoś tam jest. Kurczę, szybko. Jazda z tego domu, szybko. Jeśli ktoś już zakupił spiderki, to się bardzo wkurzę. Czekajcie. Powinni o Jezu. Powinni dodać taki perk, że daje spiderki. Szybko rozwalaj to. No jak na złość. Nie ma. O. Byłem, nikt nie chce do ciebie iść. A tak bym chętnie chciał, żeby ktoś tu przyszedł i żeby kogoś odstrzelić. Widzimy się zaraz, jak już będę miał może te spiderki. Jest, mam. Nie wiecie, widzowie, ile dla was jest. Starałem, ale jakiś gość się zostawił i lecimy. Bujamy się. Dobra. Jest. Uff, zrobione zadanie. Jak ja zawsze nienawidzę robić takich zadań. Ale widzieliście jak... Czekajcie. Czy mi tylko to zostało? Nie. Widzicie, jak tutaj da się na tym bujać. Kurczę.
Lecimy jeszcze szybko zobaczyć. Czy tutaj... Nie, ten domek jest już obrabowany, także nie będzie tu raczej skrzynek, nie. Dobra, lecimy szukać kolejny spiderek. Sorry, że tak... Kurczę, szybko jazda po niego. Gin tam, typie. Pyk! Yeah, i ma spiderki. Gdzie to? Gdzie to spiderek? Uch, 30. Jak ja dziękuję Epikowi, że ten typ tego nie, no nie, no, że tego nie zużył, no. Też nie wiem, jak się wysłowić. Tak, no po prostu, kurczę. Tak jestem szczęśliwy, że dla was to teraz pokazuję. Także teraz jeszcze raz tu szybko, tylko o, weźmiemy sobie to. Oczywiście nie zamiast spiderek, bo to by był grzech. Nie żartuję. Ale pyk, pyk i pyk. No i tak wyglądałem na rękach Milesa. Jeszcze tutaj to rozwalimy. No i dobra, możemy lecieć. No i lecimy w tą stronę oczywiście. Tak, lecimy. Oj. O Jezu, ale bym spadł z klifu. Serio, Miles ma takie buty pod spodem? Znaczy nie buty, tylko te? Jak to się nazywa? No. Podeszwy? Już ktoś atakuje boss. Hopa. Ty próbujesz atakować bossa. To boss atakuje. Dobra. Tu jest. Kurczę. Za nim. Dobra. Ten gość nie wie, że ja będę już na niego czekał przy sejfie. Tu o za ścianką. Poczekam. Niech on se tu przyjdzie. Jest.
Co ten typ kombinuje? Pyk. Ja ile miał? U, 74 wymiana. Szybka wymianeczka. Pyk, karta. Może to jeszcze wygramy. Ale wątpię. No, kurczę, co ja robię? Tak, tak. Dawaj mi to. Szybko sobie muszę ułożyć wszystko. Gdzie ta pompa? Pyk. Szybko wszystko rozwalam. Dobra, tego nie potrzebuję. PMA. Dobra. Pyk, szybko. Leczę się. Pyk. Szybko. Jak coś, to napiję się ślurpa. Dobra, rozwalaj to szybko, Miles. W sumie ja to muszę szybciej rozwalać. Ale dobra. Dobra. Pyk, szybko ucieczka. Gdzie to mnie zaprowadzi? Nie, no to jeszcze dalej mnie zaprowadziło. Szybko spiderkami się bujamy. Pyk. Po to są spiderki. Po to się Miles uczył. Żeby nimi latać. Leć, Miles. Chłopie, lecz się, lecz, lecz, lecz. Pyk. Ślurpek już nas leczy. My biegniemy do strefy. Jest. 8 graczy jeszcze. 7 gdzieś. O, tam się jeszcze. Kurczę. Co jest? Dobra, lecimy. Ale te stare spiderki moim zdaniem były troszkę lepsze. Znaczy no. No, troszkę, bo im tak klej nie puszczał. Błagam, żeby mnie zaraz. Pyk. Essa. Pyk. Jeszcze to wygramy.
Ale raczej wolałbym tak nie mówić. Widzowie, kurczę, już mnie ktoś prawie dojeżdża tu. Aj. Kurczę. Aj. Nie wygraliśmy, ale za to zdobyliśmy. Już chyba wszystkie nagrody z tych przygód. Znaczy 11 tygodnia. Może przygód Milesa chciałem powiedzieć, ale wszystko już zdobyliśmy z 11 tygodnia. Także kończymy. Nara.